Ninja.
Ponownie zrzucam bomby, dobrze wiesz, o co mi chodzi. Na trening być gotowym, masz kolejny klip sportowy. Do wyrobienia normy, bo to wszystko jest dla głowy. Tak nie wypadam z formy, zawsze muszę być gotowy. Kontroluj swe hormony, jeśli sokiem się wspomagasz. Nie sztuka zapierdolić, sztuka wszystko to ogarniać. Dopięta Micha balans, na macie luźno śmigasz. Dopiętnie wzrośnie balans, co się będzie tutaj migał. Dla niego straszny przypał, gdy wychodzi zwykła lipa. Lepiej niech zajebie kryształ i z naszego świata znika. Wiadomo, leci siłka tu z ciężarem, my jak bracia. Następny dzień technika, bo już czeka na nas mata. Niech luźno prosty lata, by za chwilę strzelić sierpem. Tu za nim dwa kolana i kończące łokciem wejście. Doczekał się nareszcie na zwieńczenie ciężkiej pracy. Kto rękę w górę wzniesie, ten nie wróci dziś na tarczy. Do klatki to zwierzaki, a na siłkę to tempaki. Tak mówić mogą łaki, co swe jaja mają z waty. Od ignorancji skali wyjebało wszelkie normy. Weź mordę swoją zamknij i uciekaj do swej nory. Ambitny w chuj pokory, bo codziennie walczę z sobą. Ty walczysz, jak tu zrobić, żeby nic nie robić, mordo. Kanapa, film i popcorn, tak ci dupa rośnie szybko. Estrogen skacze mocno, jesteś prawie już dziewczynką. Tak powiem tylko idź stąd, no i zostaw sport mężczyzną. Nie nazwę ciebie pizdą, bo bym pizdą tym pocisnął. Normalny facet z misją, robię to, czego ty nie chcesz. Ty to kojarzysz z ligą, a ja cię kojarzę z bełtem. Do podłóg ścierę wezmę i cię bez skrupułów zetrę. Ten numer dam na pętlę, niech się na treningu niesie. Chłop leży na ławeczce, będzie dźwigał życióweczkę. Lenistwo mówi jeb się, spora droga za nim przecież. Ciężar wyrzeczeń niesie, kiedyś wybrał taki żywot. Kopacze na piszczele, tu nic samo nam nie przyszło. Chcesz, mordo, żeby pykło, musi zmienić grubo mental. Czas ciężar swój udźwignąć, skąd tu przyszłeś, zapamiętaj. Choć droga bywa kręta i czasami masz już dosyć. To nie komfortu strefa, bo pod nogi lecą kłody. Na solo wciąż wychodzisz, wroga zawsze pokonujesz. Nikt nie chce cię tak pobić jak leniwy w środku skurwiel. Nie zajdzie tak za skórę, przecież walka z wrogiem innym. Jak tylko z tym przed lustrem, który bywa bardzo silny. Na dłoniach już owijki, pora rozgrzać swoje ciało. Pozdro panowie z siłki, tu się nic nie zrobi samo. Lecimy po wygraną, po wewnętrzne uniesienie. Sport nie jest już zabawą, a regułą w naszym świecie. My chcemy tego więcej, żaden z nas nie złoży broni. Balasy cicho siedzieć, niech już dupa was nie boli. Świadomi, ale skromni podnosimy wciąż poprzeczkę. Roboty się nie boi, bo jest mocnym fundamentem. Do gardy ręce wzniesie, bo kolejne lecą ciosy. Nieważne jest zmęczenie, ważne, że się ich nie boisz. Do życia się dostroisz lub napiszesz je pod siebie. Co z tego, że zaboli, skoro marzysz o zwycięstwie. Od tego właśnie jesteś, żeby sięgać coraz wyżej. To do działania pretekst, dobrze wiesz już, dokąd idziesz.